Ustalono tożsamość wszystkich ofiar karambolu na S siedem. Zginęło rodzeństwo. Sprawa karambolu na S siedem w miejscowości Borkowo, w którym zginęły cztery osoby, a kilkanaście zostało rannych, wciąż budzi emocje, szczególnie że ustalono już wiek wszystkich ofiar i okoliczności, w jakich znaleźli się wtedy na drodze. Mateusz M., sprawca wypadku, nie przyznaje się do winy. Jego samochód przeszedł szczegółowe badania, których wyniki we wtorek ujawniła prokuratura rejonowa w Pruszczu Gdańskim. Szczegółowo przebadano także telefon trzydziestosiedmiolatka, ponieważ pojawiły się podejrzenia, że może być wyjaśnieniem przyczyn tragedii. Karambol na S siedem. Znamy opinię biegłego. Od piątkowego wieczoru do mediów trafiają kolejne, nowe informacje na temat tragicznego w skutkach karambolu, do którego doszło około godziny dwudziestej trzeciej osiemnastego października na trasie S siedem w miejscowości Borkowo. W wyniku karambolu zginęły cztery osoby, a kilkanaście zostało rannych. Do identyfikacji dwójki ofiar potrzebna była analiza D N A. Rzecznik Prokuratury Okręgowej w Gdańsku przekazał, że sprawdzony zostanie samochód ciężarowy, który uczestniczył w karambolu. Powołany biegły z zakresu mechanoskopii miał zbadać pojazd pod kątem ewentualnych przedwypadkowych uszkodzeń, które mogłoby mieć wpływ na przebieg tej katastrofy. Myślnik. Jeżeli okaże się, że pojazd był przeładowany, to będzie to dodatkowa okoliczność obciążająca dla kierującego, tłumaczył prokurator Mariusz Duszyński. Prokuratura rejonowa w Pruszczu Gdańskim przekazała, ciężarówka przeszła już badania. Samochód ciężarowy, który uczestniczył w karambolu na S siedem, został zważony w poniedziałek. Pojazd nie przekraczał norm, powiedział P A P we wtorek prokurator Wojciech Dans. Dodał, że trzydziestosiedmioletniemu kierowcy ciężarówki elektronicznie zatrzymano prawo jazdy. Dzisiaj prawo jazdy zostanie zatrzymane procesowo, podkreślił prokurator. Mateusz M. nie przyznał się do winy. Ujawniono wyniki analizy telefonu. Mateusz M., trzydziestosiedmioletni kierowca tira, który staranował auta na S siedem w Borkowie K. Gdańska, usłyszał zarzuty spowodowania katastrofy drogowej, w wyniku której zginęły cztery osoby, a piętnastu zostało rannych.
Prokuratura złożyła wniosek o tymczasowe aresztowanie podejrzanego na trzy miesiące, jednak sąd się na to nie zgodził. Podejrzany w trakcie przesłuchania w prokuraturze nie przyznał się do zarzutu i odmówił składania wyjaśnień. Odpowiadał jedynie na pytania swoich obrońców. Wiadomo też, że mężczyzna był trzeźwy, a w jego organizmie nie stwierdzono obecności substancji psychoaktywnych. Z zapisu tachografu wynika, że w chwili zderzenia z innymi pojazdami tir jechał osiemdziesiąt dziewięć kilometrów na godzinę. Na tym odcinku drogi dopuszczalna prędkość wynosi osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. W mediach społecznościowych spekulowano, że karambol mógł spowodować fakt, że kierowca ciężarówki w czasie jazdy korzystał z telefonu komórkowego. Prokuratura zleciła zbadanie tej sprawy. Jednak analiza telefonu podejrzanego wykazała, że nie był on używany w trakcie tego tragicznego zdarzenia. Borkowo. Ustalono tożsamość ofiar. Prokuratura już wcześniej przekazała, że ofiarami wypadku jest dwójka dzieci w wieku siedmiu i dziesięciu lat. Niestety, po wspomnianej analizie D N A potwierdzono także tożsamość kolejnej dwójki ofiar. I to także byli nieletni. Wśród ofiar wypadku na obwodnicy Trójmiasta jest czwórka młodych kibiców gdańskiej Lechii powracających do domu z piątkowego meczu, siedemletni Nikodem, dziesięcioletni Mikołaj oraz jak się dzisiaj okazało również rodzeństwo. Dwanastoletni Tomek oraz dziewięcioletnia Eliza, napisało Sportowe Stowarzyszenie Lwy Północy, organizujące wyjazdy na mecze Lechii. Jak przekazał Onet, rodzeństwo było na meczu po raz pierwszy. Zabrał ich ojciec, który przeżył wypadek, ale w bardzo ciężkim stanie trafił do szpitala. Portal poda również, że na trasie był także autobus z młodymi kibicami Lechii, który na szczęście znajdował się kilka minut jazdy od karambolu.